Cześć, witam na kanale TerraForYou. W dzisiejszym odcinku założymy sobie hodowlę świerszczy. Do hodowli będzie nam potrzebne pudełko, mokra ziemia lub torf, by właśnie nasze świerszcze mogły składać jajka i by mogły potem się z nich wykluć młode świerszcze. Poidełko. Najlepiej właśnie takie poidełko zrobić w ten sposób, że dajemy sobie w bandaż ewentualnie watę, gazę czy coś takiego na zakrętkę. Tutaj słoik z wodą, zakręcamy, no i tutaj właśnie będzie sobie takie wilgotne i z tego będą mogły sobie świerszcze sączyć wodę. Miseczka na owoce i warzywa oraz miseczka na suchy pokarm, a suchy pokarm będzie stanowić tak: trochę otręb, płatków dla ryb oraz karmy dla dorosłego psa. No i wszystko trzeba wymieszać. Kilka wytłoczek, by nasze świerszcze miały większą powierzchnię życiową. No i same świerszcze. No więc zaczynamy. No więc najpierw dajmy wytłoczki. Następnie tej ziemi lub też torfu, by nasze świerszcze się mogły rozmnażać. Suche jedzonko. Tutaj też wciśniemy trochę mokrego jedzonka. No i nasze poidełko. O. Na koniec wpuszczamy nasze świerszczyki. Ja ich kupiłem tylko niedużo. Zobaczymy, bo to jest tylko tak testowo, czy się uda, czy się nie uda z tymi świerszczami. O. Taki świerszczeł. Dobra, wskakuj. O, widzę, że tu kipły trochę. Parę. No nic nie szkodzi. Jakoś sobie poradzimy. Wskakujcie. A nie, żyje. Żyje. Tu ile ich tam jest? No jest ich troszkę. Dobra. Wskakiwać, bo was Franek zaraz zje.
No i oczywiście możecie wywiercić trochę dziurek w przykrywce. No i tak się właśnie prezentuje cała ta hodowla. Tak to będzie mniej więcej wyglądało. I zobaczymy, co z tego będzie. No widać, tutaj coś już kminią, kminią przy tych jabłuszkach. No to tyle. Subskrybujcie kanał, polubcie mnie na Facebooku. Cześć.
Outlaws, we untouchable.